Cześć, witam Was z tej strony Shark Trader. Zapraszam Was wszystkich na nową analizę U S D P L N. Dla tych, którzy są ze mną pierwszy raz i pierwszy raz mnie oglądają, jest specjalnie stworzony przycisk w prawym dolnym rogu subskrybuj, po to, gdyby Wam się ta analiza spodobała i chcielibyście w przyszłości dostawać kolejne informacje na bieżąco o wszystkich analizach. Tak więc nie wahajcie się i śmiało przyciskajcie ten przycisk. Jeżeli chodzi o mm, poprzednią analizę U S D P L N, ponieważ zawsze rozliczam się ze wszystkich wcześniejszych analiz, e, to analiza była zosta-, została zrobiona dwunastego lipca, tutaj gdzie jest ten, e, ta żółta linia. Jak widzicie, od tego miejsca, e, od tego miejsca mm, kurs spadł praktycznie do pierwszego zasięgu. Pierwszy zasięg był na cztery pięćdziesiąt cztery, spadliśmy do cztery pięćdziesiąt siedem. Drugi zasięg jest na poziomie cztery. Po pierwsze, analiza uznaje za spełnioną, jeżeli przynajmniej jeden pierwszy zasięg zostanie osiągnięty. Po drugie, jeżeli, jeżeli miałby być drugi zasięg osiągnięty, to pewnie trzeba było na to troszeczkę poczekać. Tak więc zobaczymy, jak, co pokaże przyszłość i czy ten kurs osiągniemy szybko, czy za jakiś czas, czy może po prostu tylko zatrzymamy się na tym. Na tą chwilę jak najbardziej jest aktualny krab, który pokazałem wcześniej na interwale W jeden, tutaj. W jego punkcie D jest motyl, tak więc czekamy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jedynym minusem, który przemawia za nieosiągnięciem drugiego poziomu, jest brak dywergencji na dużych interwałach, czyli na W jeden, na miesięcznym i jak na razie na D jeden również. Ktoś może powiedzieć, że analiza nie została spełniona, bo nie doszliśmy do pierwszego zasięgu. Słuchajcie, między pierwszym zasięgiem a minimum, do jakiego spadliśmy, jest trzy tysiące, przepraszam, tak, trzy tysiące punktów, to są trzy grosze. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o szczyt, to ostatnią falę, to mieliśmy sześć tysięcy, ponad sześć tysięcy pipsów. Natomiast to, ile go nie dotknęliśmy, to są trzy tysiące pipsów. To są przy takim ruchu, to są tak naprawdę drobne. Ja Wam zawsze powtarzam, że Forex to nie apteka i to nie jest nauka ścisła. Tak więc nie ma co oczekiwać, że zawsze w punkt idealnie co do pipsa dojdziemy do określonego zasięgu, bo gdyby tak było, to wszyscy ludzie na świecie nic by nie robili, tylko tradowaliby na rynku i każdy by zarabiał. Tak więc poziom, który, poziomy, które ja wyznaczam, to są poziomy orientacyjne. Oczywiście to nie jest orientacja z jakąś bardzo małą dokładnością, ale trzeba brać pod uwagę pewien margines błędu. I teraz zobaczcie, w momencie, kiedy kurs doszedł do tego poziomu i zrobił się, zrobił się, w zasadzie dotknęliśmy średniej dwudziestki piątki z interwału D jeden, do tego na interwale H cztery ewidentnie, kiedy zrobił się ten dołek, ten dołek bieżącego tygodnia, ewidentnie było widać, że jest on zrobiony na wyższym histogramie, mówię o interwale H cztery, to już powinna to być lampka ostrzegawcza. I zobaczcie, jeżeli ktoś wszedł i odpalił pozycję w tym miejscu, gdzie ja pokazywałem wstępnie dwunastego lipca, czyli tutaj, lub w tym miejscu, czyli trzynastego lipca, mówię o tym malutkim, wyrysowanym przeze mnie Batmanie. Ten Batman to jest Batman, którego ja pokazywałem na Telegramie. To była taka krótka, krótka, krótki update do analizy z poprzedniego dnia, gdzie mówiłem, że w tym miejscu tworzy się Batman, który prawdopodobnie jest falą numer dwa i że tutaj będzie szczyt do wchodzenia. Tak więc wchodząc w którymkolwiek z tych miejsc, no umówmy się, po prostu ja nie widzę możliwości, że tutaj można było stracić. Tu po prostu, no gdzie by się nie weszło i gdzie by się nie wyszło, to zysk był i zobaczcie, zysk był dwadzieścia pięć tysięcy punktów do stop lossa, który powinien stać na szczycie X-a, niech to będzie nawet dwa tysiące pięćset, czyli dużo dalej niż punkt X Batmana, tego, o którym mówiłem na Telegramie dzień później, to mamy dziesięć R. Czy to byłoby dziesięć, osiem, dziewięć, siedem, pięć R, to i tak jest wynik dużo lepszy niż standardowy, niż większość wyników większości traderów na całym świecie. Tak więc, <clears throat> tak więc trzymanie do tego miejsca, do tej formacji z, z dwudziestego piątego lipca, czyli z wczoraj, która ewidentnie była zrobiona na wyższym histogramie, można było pięknie zarobić. Tak więc ja uważam tą analizę za spełnioną i sprawdzoną. Sami sobie odpowiedzcie, czy dla Was jest sprawdzona, czy też nie. Teraz natomiast chciałem Wam powiedzieć, co widzę na bieżącej sytuacji U S D P L N i co będzie dalej. Oczywiście, tak jak powiedziałem, nie neguję jeszcze spadku dolara do czterech złotych, przynajmniej nie na tą chwilę. Natomiast ze z shortów, które były zajęte na samym szczycie tutaj, ja już wychodziłbym, znaczy wychodziłbym, no tu już ewidentnie trzeba wyjść z tych shortów, ponieważ został osiągnięty punkt B motyla na interwale D jeden.
Średnia dwudziestka piątka i mm, moi drodzy, dywergencja na H cztery. I te trzy elementy powodują, że wolę zainkasować pieniądze, które są na koncie, niż łudzić się, że spadnie jeszcze niżej i pozwolić, żeby cały mój zysk został zjedzony. No dobrze, ale co dalej z tym U S D P L N-em? Chciałem Wam właśnie pokazać, ponieważ zauważyłem bardzo fajny, ciekawy układ. Wiecie dobrze, że ja lubię formacje harmoniczne, a w szczególności układy, w których kilka tych harmoników spotyka się w jednym miejscu, ich punkt zwrotny. Przede wszystkim na interwale H jeden mamy formację Batmana. Jeśli jej nie widzicie, to ja Wam ją teraz pokażę. Zobaczcie, tutaj mamy punkt, punkt, nie punkt, tylko pierwsze, pierwszy trójkącik. O, w zasadzie trzeba to troszeczkę zniżyć. Tutaj jest jej punkt D. Jak widzicie, cena jest sporo wyżej, ale to bardzo dobrze. Dlaczego? Ponieważ, jak wiecie, ja Wam powtarzam, że między punktem D a punktem X cena ma prawo pracować. Nie bez powodu stawia się stop lossy za punktem X. Tak więc to jest pierwsza formacja harmoniczna. Druga formacja harmoniczna, tu już skasujemy, yy, skasujemy tego Fibonacciego. Druga formacja harmoniczna to jest z kolei widoczna na interwale M trzydzieści. I to mamy, moi drodzy, formację motyla. O tutaj. <clears throat> Z punktem D w tym miejscu. Zaraz Wam to udowodnię. Ramię X A, sto sześćdziesiąt jeden procent ramienia X A i to ten punkt D zgrywa się z punktem X Batmana. Co więcej, zobaczcie, że w tym miejscu tworzy nam się taki kilkukrotny poziom. Ja to nazywam multilevel. Pierwszy poziom jest dwudziestego lipca, później dwudziestego drugiego i kolejny tutaj. Tak więc widać, że jest to poziom bardzo istotny i reaguje. Tak więc jest duża szansa, że również zareaguje tu. Natomiast nie tylko i wyłącznie z powodu tych miejsc, ale tego właśnie, że jest tutaj konfluencja kilku rzeczy. Już mamy, jak widzicie, dwie formacje harmoniczne, przy czym w jednej cena mieści się w granicy, mówię o Batmanie, i jest w cenie i, i mamy poziom promocyjny, natomiast jeżeli chodzi o motyla, to jest w punkcie D swoim. Teraz jeżeli przejdziemy na interwał M pięć, to mamy, moi drodzy, Momencik, tutaj muszę, skasujemy tą, skasowałem tamtą siatkę Fibo, żeby łatwo tutaj to pokazać. Zobaczcie, tu z kolei mamy kolejną formację, to jest motyl. Motyl na M pięć, który, yy, yy, którego punkt D wypada również w tym miejscu. Czyli mamy już tutaj piękny poziom, w którym zgrywa się nam kilka e, rzeczy. Jeżeli chodzi o tego motyla, to ten motyl mniejszy na interwale M pięć jest w tym miejscu. Jego zrobimy na pomarańczowo, żeby Wam się nie myliło. Ok. O, widzicie? Tutaj jest książkowo sto sześćdziesiąt jeden i osiem, ale motyle też ma, jak każda formacja harmoniczna, ma prawo się troszeczkę rozciągnąć. I kolejna rzecz, kolejna rzecz, którą, która jest bardzo istotna, to, moi drodzy, na H jeden ułożenie średnich, a mianowicie, jak widzicie, te średnie są ułożone na pewno niewzrostowo, ponieważ setka zielona jest najwyżej ponad wszystkimi. Tak więc jeżeli mają być wzrosty, a można się tego spodziewać po tej dywergencji na interwale H cztery, jeżeli mają być wzrosty, to w takich sytuacjach bardzo często kurs spada w dół po to, żeby, żeby ściągnąć te średnie. I te średnie, zobaczcie, jak pięknie zgrywają się z punktem B tego, tego i Batmana, i motyla. Co więcej, jeżeli byśmy pociągnęli od wczorajszego minimum do dzisiejszych wzrostów mm, siatkę Fibonacciego, to zobaczcie, jak automatycznie ten prostokącik, który wyznaczyłem, jak bardzo ładnie pokrywa się ze strefą pięćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, osiem. To jest, ja to nazywam złota strefa do, do korekt, bo dotąd zazwyczaj się ładnie korygują ruchy, a w szczególności jeżeli to jest połączone jeszcze z jakimś krosem bądź punktem B, to, to to nam daje bardzo dużą, bardzo silny poziom, który ciężko jest przebić. Tak więc jeżeli w tym miejscu, gdzieś w tej okolicy nam zareaguje to zgrupowanie harmoniczne, powinno dofrunąć aż, aż dotąd, spaść aż dotąd. Pamiętajcie też jedną rzecz, że ja Wam często mówię, że formacje harmoniczne potrafią się lekko rozciągać poza swoje punkty D. Tak więc albo wejście powinno być w tym miejscu, albo możemy się spodziewać, że troszeczkę będzie, będzie rozszerzona ta, ta strefa, powiedzmy. Tak więc gdyby w każdym razie udało się wejść gdzieś w tym miejscu, no tutaj już musimy ją troszeczkę przesunąć, widać. Gdyby się udało wejść w tym miejscu i mielibyśmy na przykład no niech będzie, zaokrąglimy, tysiąc punktów do stop lossa, to mamy aż no, sześć siedem tysięcy do naszego take profitu, czyli mamy, czyli mamy siedem, sześć, siedem R naszego zysku. Bardzo ładny wynik. Sprawdźmy jeszcze jedną ważną, istotną rzecz, a mianowicie cały ten ruch spadkowy, który mieliśmy. Zobaczcie, to jest pięćdziesiąt procent. Kolejny element świadczący o tym, że tutaj kurs ma prawo się odbić. Jeżeli tak wiele elementów spotyka się w jednym miejscu, trzy formacje harmoniczne, nie ułożone prawidłowo średnie na interwale H jeden. Jak widzimy, na interwale H cztery również nie są one ułożone idealnie i prawidłowo, ponieważ są dopiero w trakcie układania się. Tak więc kurs ma prawo jeszcze zjechać, zjechać w dół, po to właśnie, żeby skorygować, skorygować ten, ten spadek. Tak więc to jest moim, kochani, setup, który uważam, że dzisiaj ma prawo być rozgrywany. Pytanie pozostaje jeszcze jedno. Czy na pewno w tym miejscu, czy może jednak, wiecie dobrze, że ja bardzo często wyznaczam dwie strefy, czy może jednak poziom sześćdziesiąt jeden i osiem tych, tych spadków zareaguje? Ja uważam, że okolica pięćdziesięciu jest dużo, dużo, dużo ważniejsza. Czemu? Ze względu na koincydencję, przepraszam, konfluencję tych wszystkich elementów, ale jakby to powiedzieć, duże banki wiedzą, gdzie ludzie stawiają stop lossy i ludzie bardzo często stawiają stop lossy na takich szczytach, więc jest prawdopodobne, że te stop lossy będą wybite i dopiero będzie ruch w dół. Tak więc gdzieś w tych okolicach spodziewam się spadku w dół i teraz dwie opcje. Albo stawiamy sobie zlecenie tutaj z dalekim stop lossem za poziomem sześćdziesiąt jeden i osiem, albo y, próbujemy zapolować w tym miejscu. Jeśli się nie uda, to w tym miejscu. Y, jeżeli w drugim miejscu, czyli na poziomie cztery przecinek siedemdziesiąt cztery, sześćdziesiąt jeden i osiem procent całego spadku od dwunastego lipca, jeżeli tu byśmy weszli po stracie na y, pierwszym zleceniu, w ogóle nie ma się czym przejmować. Czemu? Zobaczcie, jak duży ruch będziemy mieli. O trzy tysiące punktów większy, czyli dziesięć tysięcy punktów, a nasz stop loss też prawdopodobnie będzie gdzieś w okolicach tysiąca. Czyli jeżeli nawet na pierwszym wejściu oddamy jedno R, to i tak sumarycznie będziemy na lepszym wyniku. Czemu? Ponieważ startując stąd zyskamy dziesięć R minus jedna początkowa strata. Finalnie byśmy mieli osiem R, a wchodząc na pierwszym wejściu yy, możemy zgarnąć między sześć a siedem R. Natomiast, <clears throat> natomiast nie nastawiałbym się tylko i wyłącznie na to, żeby yy, pazernie, łapczywie chcieć się połaszczyć tylko na drugi poziom. Czemu? No z tego względu, że po prostu może odjechać pociąg, a na pierwszym poziomie, który Wam pokazuję, jest bardzo duża, duża korelacja i zgrupowanie wielu elementów. A pamiętajcie, moi drodzy, że rynek to jest nic innego jak polowanie, jak łowienie ryb. Czasami się wypłynie w morze i można złowić całą sieć ryb, bardzo duże ryby, a czasami się pływa całe dwa dni albo i tydzień i po prostu niczego ciekawego się nie złowi, a, a koszty i tak się ponosi. Tak więc yy, nie przejmujcie się tym, że yy, raz czasami nie uda Wam się czy czegoś zapolować, czy może jakaś ryba Wam się wymsknie z Waszych sieci, ponieważ jeżeli yy, zrobimy dobrą analizę i znajdziemy takie zagranie, gdzie wiele elementów zgrywa się w jednym miejscu, mamy dużą konfluencję, to prędzej czy później nasz rachunek będzie szedł do przodu. I to tyle, moi drodzy. Jeżeli Wam się ta analiza podobała, proszę Was bardzo gorąco o danie łapek i oczywiście, jeżeli chcecie dostawać analizy na bieżąco, wystarczy w prawym dolnym rogu kliknąć w przycisk subskrybuj i będziecie dostawali informacje. Pozdrawiam Was gorąco, Shark Trader, cześć!